Do kalendarzowej wiosny zostało jeszcze kilka tygodni, ale mamy iście sportową informację idealną na tę porę roku. trzynastego marca spod kapelusza wystartuje bieg wiosenny.
Czwarta już jakby edycja i biegu wiosennego i parkowej korony biegów, czyli siedmiu biegów, których cykl ten bieg wiosenny właśnie zacznie. trzynastego marca, jeszcze troszeczkę przed wiosną, mam nadzieję, że pogoda dopisze. O jedenastej startujemy spod hali wystaw Kapelusz tradycyjnie. Rozrasta nam się to, bo jakby widać ilość zawodników z roku na rok jest coraz większa. Już mamy ponad tysiąc dwieście osób zapisanych w połowie lutego, no także wynik myślę, że będzie pobity z zeszłego roku, gdzie to była liczba ostateczna zawodników, tych tysiąc dwieście osób. Dużo współpracy, bo i z miastem Chorzów, i patronat marszałka, i też Fundacja Iskierka mocno, mocno się zaangażowała, także to też jakby rozrasta nam się trochę, e, powiedziałbym, jeżeli chodzi o podmioty współpracujące, bo Fundacja Iskierka przeprowadzi bieg dla dzieciaków, tam czterysta osiemset metrów. Generalnie całość dziesięć kilometrów po parku, także zapraszam wszystkich i zawodników, można się jeszcze zapisywać przez naszą stronę Parku Śląskiego, tam jakby wszystkie odnośniki. No i wszystkich kibiców, jedenasta, trzynastego marca, godzina jedenasta, trzynastego marca, zapraszam pod halę Wystaw Kapelusz.
Wydarzenie będzie inauguracją tegorocznej parkowej korony biegów.
Cykl siedmiu zawodów, które przez cały rok, od wiosny do jesieni w Parku Śląskim goszczą. To różne dystanse, bo, bo jakby ten bieg wiosenny na dziesięć kilometrów, takie krótkie, bardziej treningowe przebieżki na parkową milę tysiąc sześćset metrów. No i z czwartego września taki król, powiedziałbym, całości, czyli parkowy półmaraton. I biegiem równonocnym, wieczornym dwudziestego czwartego września zamkniemy całość. Ważne jest, jeżeli ktoś chce zostać królem bądź królową parkowych biegów, bo takich na końcu wybieramy, liczy się udział we wszystkich zawodach i oczywiście miejsca zajmowane, później taka klasyfikacja jest, jest robiona na koniec.
Zapraszamy do udziału w zawodach w ramach parkowej korony biegów.